Witam serdecznie na konferencji prasowej w biurze poselskim Lewicy. Ze mną jest pan Mariusz Mądrowski, członek zarządu powiatu gnieźnieńskiego, wiceprzewodniczący Rady Powiatowej Nowej Lewicy. W dniu dzisiejszym dwa tematy. Jeden dotyczący inicjatywy Lewicy w sprawie podatku VAT na usługi transportu kolejowego pasażerskiego i dwa stanowisko dotyczące nowelizacji kodeksu wyborczego, który przedstawi pan Mariusz Mądrowski. <clears throat> Szanowni Państwo, w ubiegłym roku w grudniu Koleje Wielkopolskie podniosły ceny biletów o 3%, natomiast od stycznia wzrosły ceny biletów kolejowych o 11,8%, jeśli chodzi o TLK Intercity, o 17,4% jeśli chodzi o ekspresy i o 17,8% jeśli chodzi o Pendolino. To jest największy wzrost cen biletów w ostatnich 20 latach. Lewica od samego początku sygnalizowała stronie rządowej, że takie rozwiązania wpływają po pierwsze na wzrost inflacji, po drugie na ograniczenie <clears throat> możliwości dojazdu do pracy, nauki czy realizacji swoich potrzeb życiowych związanych z kulturą czy sportem. Dlatego też już na początku stycznia skierowaliśmy stosowne pisma do rządu. Też w ramach informacji bieżącej nasz punkt w tej sprawie został zrealizowany. Wówczas to minister Adamczyk mówił, że rząd wspiera kolej i gdyby nie wspierał, to podwyżka powinna wynosić 53% jego zdaniem i nie widzi możliwości zmiany cen biletów. Lewica proponowała określone rozwiązania, dlatego też w dniu dzisiejszym został wniesiony do laski marszałkowskiej projekt ustawy o zmianie ustawy o podatku od towarów i usług. Ta ustawa przewiduje, iż stawka z 8% na 0 VAT dotyczyłaby kolei międzymiastowej, lokalnej, podmiejskiej i miejskiej z wyłączeniem metra i tramwaju. Takie rozwiązanie, szanowni państwo, okazuje się, że wdrożyła Finlandia od stycznia i wprowadziła zerową stawkę podatku VAT, mimo że podatek VAT jest regulowany, czyli wymaga również udziału strony Unii Europejskiej, to jest to możliwe. Po drugie, nasz artykuł 71 Konstytucji wielokrotnie na jego podstawie wydawane orzeczenia mówiły o tym, że jeśli uwzględnia się dobro rodzin <clears throat> i obywateli, to takie rozwiązania można wprowadzać nawet z datą wsteczną. <clears throat> To jest koszt stosunkowo niewielki, bo może około 400 milionów złotych, to dziś trudno wyliczyć. Niemniej jednak po naszych apelach, po odbyciu debaty parlamentarnej z inicjatywy Klubu Poselskiego Lewica, premier dwukrotnie wzywał na dywanik pana ministra Adamczyka i próbuje publicznie powiedzieć, że nie może sobie dać rady z tym, jak to wprowadzić, żeby obniżyć ceny biletów. Minister finansów mówi, że z kolei pracuje. Pewno coś z tego będzie. Z tego wynika, że presja społeczna ma sens. Ma sens i składanie tych projektów ustaw również przez opozycję ma sens, mimo że one są zamrażane, bo obok pojawi się projekt rządowy, to chodzi jednak, niektóry projekt będzie w ostateczności procedowany, ale najważniejsze, żeby sprawa została podjęta. Mam nadzieję, że to nie jest tylko wołanie przez premiera na zasadzie uspokojenia opinii publicznej, że coś tam robimy, a sprawa rozejdzie się po kościach, bo jak wspomniałem, te znaczące podwyżki cen biletów dotykają bardzo wiele osób. Jeśli chodzi o wielkopolskie koleje wielkopolskie, 3% podniosły w grudniu, ale trzeba jednak wspomnieć, że w sierpniu podniosły o 15% jednorazowe bilety, a o 10% bilety miesięcznie, czyli łącznie to jest mniej więcej też na tym samym poziomie co PKP. Na przykład taki bilet miesięczny 50 km z Gniezna do Poznania jeszcze w lipcu kosztował gdzieś 330 zł, a następnie 370, a teraz 381, czyli można powiedzieć 50 zł wzrosły w ciągu pół roku koszt takiego miesięcznego biletu, jeśli chodzi o Poznań. Grupa PKP to 17 spółek. Można tam rzeczywiście znaleźć zapewne oszczędności, stąd między innymi nasz apel do premiera, żeby dokładnie jako właściciel, jako Skarb Państwa, który ma tam decydującą rolę, mógł również szukać tam oszczędności. Ten projekt ustawy, jak mówię, złożyliśmy. Naszym zdaniem jest zgodny z prawem Unii Europejskiej. Faktem na to jest to, że Finlandia wprowadziła takie rozwiązanie. To rozwiązanie pozwoliłoby obniżyć średnio o 7% ceny biletów, czyli jak w tej chwili wzrosły ceny biletów dla kategorii TLK Intercity o 11 osób, no 11,8% minus 7, no to by było w granicach 5%, a wtedy ta podwyżka, myślę, że byłaby strawna dla korzystających kolei, a ilość osób korzystających z kolei wzrasta. To dobrze, bo to jest transport ekologiczny.
W związku z tym to też ma duże znaczenie, jeśli chodzi o ochronę naszego środowiska, żeby państwo promowało również te formy transportu zbiorowego, które <clears throat> również chronią nasze środowisko. Tyle w tej sprawie. Przechodzimy do <clears throat> kodeksu wyborczego. Prawo i Sprawiedliwość, posłowie Prawa i Sprawiedliwości złożyli projekt nowelizacji ustawy Kodeks Wyborczy. Jak sama nazwa mówi, kodeks, a w parlamencie tradycją było to, że praca nad kodeksami wymaga głębokiego namysłu. I zazwyczaj zajmuje się tym specjalnie powołana podkomisja kodeksowa z dużym udziałem prawników, organizacji pozarządowych, całego systemu państwa, która zabezpiecza funkcjonowanie wyborów, w tym Państwowej Komisji Wyborczej. Tym razem skorzystano tradycyjnie, jak w ostatniej kadencji, z tej możliwości drogi poselskiej, która właściwie wyklucza możliwość prowadzenia tych wszystkich konsultacji. Uprzejmie proszę Mariusza o przekazanie tych podstawowych informacji, gdzie można powiedzieć, Lewica nie ma większych zastrzeżeń i tam, gdzie je ma.
Rzeczywiście. A to w nawiązaniu do tego, co powiedział pan poseł, że tryb postępowania jest nagły, szybki, gwałtowny, niemalże chaotyczny. Przypomnę, że projekt ustawy wpłynął do laski marszałkowskiej 22 grudnia, a już 26 stycznia została taka ustawa uchwalona przez Sejm. Ona oczywiście trafiła w tej chwili do Senatu, bo następnie musi trafić do prezydenta. Jeszcze kodeks nie jest uchwalony, ale ostatecznie nie jest podjęty, ale zapowiadane zmiany rzeczywiście budzą szereg wątpliwości, a przede wszystkim tryb procedowania tej uchwały i tempo, w jakim się proceduje te uchwały. A poza tym okres jest już bardzo późny, jesteśmy bardzo blisko wyborów parlamentarnych, co za tym idzie wystartowania tego kalendarza wyborczego, a dobrą tradycją, wieloletnią tradycją było, że w ciągu przynajmniej 6 miesięcy przed startem kalendarza wyborczego nie zmienia się kodeksu wyborczego, nie zmienia się reguł gry. My mówimy o tym, że nie zmienia się reguł gry w trakcie meczu, a do tego dochodzi. Jakie zmiany niesie proponowana nowa uchwała? A mianowicie zwiększenie liczby obwodowych komisji wyborczych. W tej chwili w myśl nowej uchwały można będzie tworzyć obwodowe komisje wyborcze w miejscach, gdzie mieszka od 200 mieszkańców. Do tej pory była taka liczba, wynosiła od 400 do, przepraszam, od 500 do 4000 mieszkańców. W takich miejscach tworzono obwodowe komisje wyborcze. W tej chwili można będzie tworzyć od 200. Co do zasady, w starym kodeksie również taka możliwość istniała. Nie trzeba było tego zapisać w sposób ustawowy. W tym momencie ustawodawca zapisuje to na twardo. Czyżby za tym się kryły jakieś ukryte treści? To znaczy tak, z całą pewnością Mieszkańcy spotkają się z wieloma przypadkami takimi, że trafią, będą chcieli oddać głos w komisji wyborczej, w której głosowali do tej pory. W tej chwili, mimo być może zwiększenia liczby obwodowych komisji wyborczych, dostęp do tej komisji będzie wątpliwy, ponieważ mieszkańcy mogą nie trafić. Wymagać to będzie przeprowadzenia odpowiednio dużej, szerokiej akcji informacyjnej, żeby dobrze poinformować mieszkańców, gdzie mają głosować, żeby przypadkiem cel nie został przypadkowo nieosiągnięty. Być może zamiast trafić do komisji wyborczej, żeby mieli bliżej, może do tej komisji nie trafią, ponieważ komisja będzie znajdowała się w innym miejscu. To dość pozytywnie oceniamy tę propozycję, żeby zorganizować publiczny transport i dowozić wyborców do obwodowych komisji wyborczych właśnie w tych miejscach, gdzie nie funkcjonuje publiczny transport zbiorowy w dniu głosowania. Jeżeli on funkcjonuje, odległość od przystanku do obwodowej komisji wyborczej jest większa niż 1,5 kilometra, to jak najbardziej pożądane działanie, z tym, że no jest znowu przekazanie kolejnego obowiązku na rzecz gminy. Ponieważ te zadania, te obowiązki mają wykonywać gminy, pozostaje pytanie, czy gminy otrzymają odpowiednie rekompensaty za organizowanie tego transportu. Obligatoryjnie również mają być dowożeni do obwodowych komisji wyborczej ci wyborcy, którzy ukończyli najpóźniej w dniu głosowania 60 lat oraz ci, którzy posiadają stopień niepełnosprawność w stopniu znacznym lub umiarkowanym. Również bardzo, bardzo chwalebna, bardzo, bardzo, bardzo dobra inicjatywa. Pytanie, czy gminy, które będą zobowiązane do zorganizowania takiego transportu, dostaną za to odpowiednią rekompensatę.
Warto tutaj dodać, że ta obligatoryjność występuje wtedy, jak wyborca się zgłosi, żeby to nie zostało odebrane, że wszystkich obowiązkowo dowozimy. Nie, nie, na własny wniosek.
Na wniosek własny. Tak, jeżeli mówimy o dostępie do obwodowych komisji wyborczych i o możliwości głosowania, należy podkreślić fakt, że zmieniono zasady wyrażenia chęci głosowania dla Polaków mieszkających za granicą. Do tej pory była taka możliwość, że ci Polacy, którzy mieszkają za granicą, zgłaszali chęć wzięcia udziału w głosowaniu i dopisania się do listy wyborców do konsula. Można było to zrobić osobiście, telefonicznie. W tej chwili, i jeszcze na to był czas 3 dni przed dniem głosowania. W tej chwili ten okres wydłużono do 5 dni przed dniem głosowania i takie zgłoszenie wymaga odpowiednio formy pisemnej. Jest to kolejne utrudnienie. Z tego powodu niewykluczone, że część Polaków mieszkających za granicą nie weźmie udziału w głosowaniu, a frekwencja w czasie wyborów spadnie.
Kolejną rzeczą budzącą wiele kontrowersji i wątpliwości jest możliwość nagrywania procesu wyborczego przez mężów zaufania. Do tej pory mężowie zaufania oczywiście zawsze byli powoływani, zawsze byli wybierani i byli w obwodowych komisjach wyborczych, ale mogli rejestrować pracę komisji wyborczej do czasu zaplombowania urny wyborczej, urny do głosowania i rozpoczęcia pracy komisji przyjmowania osób głosujących. W tej chwili mężowie zaufania będą mogli rejestrować za pomocą, uwaga, własnych smartfonów czy własnych telefonów komórkowych całą pracę, cały przebieg procesu głosowania, całą pracę komisji wyborczej od czasu zaplombowania urny wyborczej aż do zakończenia liczenia głosów. Proszę sobie wyobrazić taką sytuację, że wchodzicie Państwo do obwodowej komisji wyborczej, a tam stoi człowiek z kamerą. Człowiek z kamerą i nagrywając pracę obwodowej komisji wyborczej, nagrywa również wyborców. Utrwala wizerunek, zagląda w kartę do głosowania i te dane raz wysyła do ministra cyfryzacji, a dwa, nie wiadomo, co z tymi danymi się potem stanie. Z wizerunkiem utrwalonym, czy ma do tego prawo, czy może to przechowywać, czy może przetwarzać dane osobowe. Są to nasze dane osobowe. Poza tym głosowanie pod presją w sytuacji, kiedy ktoś rejestruje moje czynności związane z oddaniem głosu, z takim najważniejszym aktem demokratycznym, do którego jestem upoważniony, w sytuacji upublicznienia potem mojego procesu głosowania jest czymś wysoce niepoprawnym. Na jaki jeszcze element chcieliśmy zwrócić uwagę? Chcieliśmy zwrócić uwagę na to, że się rozmontowuje trochę bezstronność komisji rejonowych i okręgowych. To znaczy do tej pory w tych komisjach mogli zasiadać tylko i wyłącznie sędziowie. W myśl propozycji złożonej przez Prawo i Sprawiedliwość w tych komisjach w tej chwili już nie będą musieli zasiadać sędziowie, po prostu osoby, które mają wykształcenie prawnicze i mówi się, że takie, których obecność i praca w komisji gwarantuje bezstronność i niezależność tych komisji. Co do intencji rzeczywiście mamy duże wątpliwości, ponieważ mogą być wybierane te osoby przez komisarza wyborczego, a więc namiestnika rządu w terenie. Więc tymi osobami niekoniecznie musimy wierzyć, że będą osoby zupełnie, zupełnie bezstronne. Mogą być to dawni, obecni działacze partyjni, których właśnie bezstronność może być kwestionowana. No to takie najważniejsze zmiany, co do których mamy wątpliwości.
I do tego jeszcze centralny rejestr wyborców.
Aha, jeszcze chciałbym nawiązać do jednego Do jednej propozycji PiS-u powstanie Centralnego Rejestru Wyborców. Rejestr wyborców, spisy wyborców, jak wiemy, są w gminach. I teraz chciałbym nawiązać do poprzedniej naszej konferencji, albo do jednych z poprzednich naszych konferencji, kiedy mówiliśmy o ustawie Bezkarność Plus. Tamta ustawa dotyczyła takich sytuacji, że niektórzy wójtowie i burmistrzowie przekazali spisy wyborców, nie mając, komisarzom wyborczym, nie mając do tego uprawnień. W myśl ustawy Bezkarność Plus oczywiście te procesy, które toczyły się przeciwko tym włodarzom gmin, zostały postępowanie w tych procesach zostało zawieszone. W przypadku wyroku skazującego te wyroki zostały również zawieszone czy wstrzymane i zamazane, ale w ten sposób, gdyby przyszło na przykład do wyborów kopertowych, takich na jakie partia rządząca miała apetyt w roku 2020, w tej chwili już rząd nie będzie musiał prosić, nie będzie musiał wzywać włodarzy gmin o udostępnienie spisu wyborców, ponieważ spisy wyborców będą gotowe, czekały w kancelarii prezesa Rady Ministrów.
Czyli powstanie centralny rejestr wyborców, do którego będą mieli dostęp m.in. wójtowie, Państwowa Komisja Wyborcza i tak dalej, czyli nie będzie 2,5 tysiąca spisów wyborczych, o których trzeba było prosić, a będzie jeden, więc w każdej chwili będzie można nim zarządzać. Podstawowa wada to to, iż Trybunał Konstytucyjny orzekł, że 6 miesięcy przed wyborami nie rusza się właśnie takiego aktu. Istnieje duże prawdopodobieństwo, że to w tym terminie nie będzie uchwalone. I druga rzecz to zwiększenie kosztów. Ja byłem w ubiegłym tygodniu na spotkaniu noworocznym w gminie Rychwał, powiat koniński. Tam funkcjonuje w ramach polityki społecznej taksówka społeczna. Jeśli obywatel chce jechać do lekarza, jest osobą niepełnosprawną, chce załatwiać swoje sprawy, to dzwoni do Centrum Usług Społecznych gminnych i wtedy ta taksówka społeczna jedzie i go zawozi, czy do Poznania, czy gdzie indziej, czy na terenie gminy. Więc może warto by było te pieniądze przeznaczyć na realizację takiego programu, który byłby programem systematycznym, a nie na jedną niedzielę i parę godzin na dowożenie, ale na systemowe rozwiązanie. Bo dodatkowe koszty to oczywiście z ilością tych komisji wyborczych, ale po raz pierwszy wprowadza się zasadę, że wynagrodzenie otrzyma również mąż zaufania. 50% tej diety, którą otrzymują członkowie komisji, również mężowie zaufania. No i oczywiście to filmowanie, to trudno sobie wyobrazić jakby dobrą atmosferę do pracy w komisji, jak ktoś będzie z boku zaułka czy gdzieś tam, a po prostu to nagrywał. Jest wiele tych wątpliwości, stąd Senat w tej chwili będzie pracował nad tą ustawą, wrócą poprawki, zobaczymy, co z tego wyniknie. Dotychczasowe doświadczenie takie jest wszystkich partii politycznych, że ci, którzy grzebali przy kodeksie wyborczym przed wyborami, zazwyczaj te wybory przegrywali. Dotyczy to całej mapy politycznej w Polsce.